Witam was.
Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
Jak ci się podoba dzisiejszy mecz, Włodek?
Ktokolwiek tu przyszedł, na pewno się nie nudzi.
Mówimy o współczesnym Bayernie, o jego ostatnim sukcesie, ale jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to mnie najbardziej w pamięci utkwiło spotkanie z Manchesterem United. Wygrywali, doliczony czas gry i przegrali 1-2. Lennart Johansson, ówczesny prezes UEFA, wszedł na stadion, ale nie widział końcówki i powiedział wtedy tak: pierwszy raz widziałem, żeby zespół, który wygrał, płakał.
Bo nie widział szef UEFA 91 minuty strzału Sheringhama, 93 Solskjaera i zrobiło się nagle 2-1 dla Manchester United. To rzeczywiście było niesamowite.
Pamiętny 99 rok. Ciekawostką stadionu Allianz Arena jest fakt, że jest on różnie podświetlany w zależności od tego, kto aktualnie gra na swoim stadionie.
To prawda, jak się jedzie z daleka, wiadomo, że jeżeli jest kolor czerwony, to gra Bayern, w przypadku TSV niebieski kolor. Natomiast podczas meczów reprezentacji stadion podświetlony jest na biało.
Arbitrem w dzisiejszym meczu jest Zachariasz Krzywicki. Gracze Marsylii rozpoczęli spotkanie. Miejmy nadzieję, że będzie co wspominać. Czy to wykorzysta? No strzela!
Pamiętajcie, że Bayern ledwo weszedł do 1/4, ponieważ Torino dało jemu bardzo dużą zręczność. Jak dogrywka, jak będzie karne, to się to źle zakończy.
Gignac.
Z karnym wygralibyśmy.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Jest słaba, więc nie będzie się rzucać, jak Torino.
Gignac. Cheyrou! Udana pułapka offside'owa. Javi Martinez. A teraz Robben.
Robert.
Czy to wykorzysta? Szansa! O la la, jaka bramka! Precyzyjnie dolny róg bramki.
Idealnie przymierzył w dolny róg bramki.
14. minuta i pierwszy gol w tym meczu.
Miller. Robi się niebezpiecznie. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Javi Martinez. Javi Martinez.
A tu mnie zblokował.
Miller. Morel Rodriguez. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Mija obrońcę. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Zdobywają bramkę. Valbuena. Gignac. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Jaka jest decyzja sędziego? Miller. Cheyrou. Dobra piłka. Czy to wykorzysta? Gignac! Mamy bramkę, proszę państwa! Ayew. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Ayew. Morel Rodriguez. Blisko pole karne. Przy piłce Robben.
No i Lam. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. Skuteczna interwencja. Wybija piłkę głową. Uderzenie, ależ wspaniała bramka. W powtórce będzie widać, jak czysto uderzył tę piłkę.
To akurat ładna jest.
Niesamowicie wymyślił tę akcję, a potem to wykonał. Idealnie uderzył prosto w dolny róg bramki. Znakomita technika.
Valbuena. 3-1 to rezultat po pierwszych 45 minutach. Sędzia dał znak i właśnie piłkarze Bayernu Monachium rozpoczęli drugie 45 minut. Strzela! Nie złapał tej piłki. Dobra wymiana podań. Czy to wykorzysta? Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. O la la, jaka bramka! Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
To jest gwiazda, prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić w zespole.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Czy to wykorzysta? Szansa! Bramka! Kolejna bramka, mimo wysokiego prowadzenia. Walczą do końca, to się może podobać. Ależ był to drybling, mijał obrońców jak chciał i na koniec to cudowne trafienie do bramki.
Zapowiada się tak samo nick jak Torino.
Kręcił ich wszystkich w murawę. On jest nie do zatrzymania.
No to był lepszy
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
niż Marsylia, więc tutaj myślę, że
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Jeszcze jeden skuteczny odbiór w jego wykonaniu. Przeciwnik jest absolutnie bezradny. Cheyrou.
no tu pobije się rekord golu.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Miller.
Chociaż cały to jest 1-1.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Czy utrzyma się przy piłce? Cheyrou. Morel Rodriguez. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym. Dobra interwencja. No i Lam.
Złe podanie i strata w środku pola. Teraz Robben. No i mamy stratę piłki. Ayew. Javi Martinez. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Piękny gol! Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy, no, dają im za... Będzie strzelał? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu. Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Posyła w pole karne. Obronił, ale piłka na boisku. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Valbuena. Morel Rodriguez. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Podwójna zmiana. Rezerwowi wchodzą do gry. Przejmuje piłkę na własnej połowie. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Kroos. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? No i czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Javi Martinez! Ależ uderzenie! Poprzeczka! Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
I jest rekord.
Aj, jaka bramka!
Pierwszy raz tyle ktoś strzelił.
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo. Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Javi Martinez.
No już myślałem, że jeszcze nam da.
Koniec spotkania.
8-1.
Mecz był bardzo jednostronny.
No wystarczy spojrzeć na wynik.
Proszę Państwa, kończymy.
Cholera.
Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I oczywiście jeszcze ja. Do zobaczenia. Na razie.